Witajcie, witajcie, kochani moi lubi przyjaciele, serdecznie zapraszam Was na mój kanał ASMR z Marią, kochani moi. Chcę się przywitać z Wami, już dawno nie nagrywała filmy, kochani moi, i chciałabym, u nas takie czyste niebo i słoneczko wychodzi, chciałabym się przywitać, pożyczyć Wam miłego dnia, miłego kolejnego tygodnia, kochani moi. Wszystkiego, co najlepsze to dla Was. Takie dziwne dźwięki od jakiejś maszyny. No to nie maszyna, kochani moi, to silnik, to silnik tego parowozu. Taki jakiś przywiózł chyba toalety czy coś tam. Pociąg taki, oj, jak to się nazywa, towarowy, o, towarowy pociąg. Za 10 11 pociąg do Pili odprawia się. No, patrzcie, jedzie takie coś. No, jakiś do Świnoujścia z opóźnieniem przyjedzie, kochani moi, pociąg. No nie wiem, mam nadzieję, że mój przyjedzie dobrze. Także jadę składати wniosek, kochani moi, na rodzinną rentę. No i dzisiaj jeszcze wrócę do domu, kochani moi. Nie wiem, czy pójdę do teściowej, mamusi Bartka, nie wiem. Mówiłam jej, dzwoniłam do niej, tam mówiła o sprawach, że ci besty nadzwaniają, długi się odzywają, jeszcze nie wszystko, znaczy oni spłacili. Mówiłam, że przyjadę, ale czy przyjadę, nie wiem. Chyba na chwilkę wpaść i wypaść do domu jechać, dlatego że tylko smutkie tam, kochani moi. Ona nawet to łóżko jeszcze pościel tu nie wyprała i ja w tych przedśmiertnych jego potach tam nocowała, spała tych paru nocy. Nie powiem, że to nie miło było, bo to zapach mojego męża ukochanego, ale zawsze, kochani moi, patrzcie, jak już tutaj zrobili ładnie, bo ci remonty robią. Kochani moi, remonty, remonty, remonty robią. Oj, i takie to, kochani moi. Wiktor poszedł do szkoły. No a ja dostała pieniądze, tych 500 plus ZUS-u, tak jak mówiłam synowi, jak dostanę, jemu napisała na Messengerze, że ja jadę, on wie. No, on jest ma co, jak zawsze, nie zginie. No cóż jeszcze wam powiedzieć, tylko podziękować, kochani, zostaje za wasze subskrypcje. Najmniejszy kanał, ja go najpóźniej otworzyła, ale zawsze tam jakaś osoba się dołączy do naszego kanału i dzięki tym osobom, które dają subskrypcje, ten kanał malutki rozwija się też.
Bardzo proszę, subskrybujcie kanał Kuchnia na Wesoło Babusi Marusi, drugi kanał Porady Psychologiczne Marysi, trzeci kanał Mukbang Maria Usi, czwarty kanał ASMR z Marią, to ten kanał. Dziękuję za uwagę, całuski, kochani moi. Do zobaczenia, pa, pa, pa. Subskrybujcie, lajkujcie, piszcie wyłącznie dobre komentarze. Pa, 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 buźka.